Dobry wieczór Państwu, witamy serdecznie ze Stadionu Zimowego w Sosnowcu. Kolejna seria spotkań Polskiej Hokej Ligi. Tadeusz Musioł, kłaniam się nisko. Zobaczmy teraz, jak zaatakują gospodarze. Jest trójka, przed nimi tylko dwójka defensorów drużyny Ciarko. Uderzenie bardzo ładne. Bandy trzeszczeć często powinno iskrzyć między zawodnikami, bo wiadomo, że teraz znowu szansa. Natomiast powędrował za krążkiem i opłaciło się. Wyłuskali go Sosnowiczanie. Nikiforow. Sprytniejsi tym razem goście. Elo. Sygnał. Teraz już Kaszczak, ależ ma tam korytarz otwarty. Kaszczak Speszny z problemami, jeszcze dobitka i gol! 1-0 dla Zagłębia Sosnowiec. Widać było już w momencie, kiedy Kaszczak dostał krążek, jak tutaj ma otwartą drogę do bramki, jak rozjechali się Sanoczanie w tej sytuacji, no a później Dubinin miał już ułatwione zadanie przy tej interwencji Spesznego. Odkryta cała niemalże wynik tego meczu. Zagłębie prowadzi 1-0. Dubinin strzelcem. Więcej trafień mieli goście. A teraz STS atakuje i Porter z najwyższym trudem, ale wariant z zamkiem czy bezpośrednie uderzenie. Baszyrow oddał koledze Al. Na Huńko. Speszny. Elo. Elo. Porter, jeszcze dobitka, jeszcze raz Porter swojej drużyny. Rozpoczynamy drugą odsłonę tego meczu. Niż pożytku. Okazja, Porter w opałach. Pojawia się z przodu Elo, jest kolejny z Sanocza. Bliżej teraz bramki, gol! Świetnie przymierzył po lodzie Marek Strzyżowski i pokonał Portera w tej sytuacji 1-1. Długo, bardzo długo i mozolnie pracowali na tego gola Sanoczanie w tej przewadze. 27 minuta gry. Gol. Z prawej strony Koperia, znowu rozgrzany. Jeszcze tam Stojek, Kulas, Syrojeszkin i Speszy przed bramkarzem. Naróg z lewej strony. Nachuńko na niebieskiej. Nachuńko broni świetnie trzeciej tercji, czy też konieczny będzie dodatkowy czas gry. Mówiłem Państwu, że w pierwszym meczu tych Sivonen, Wikila!
Syrojeszkin, rozegranie szybkie, ale Speszny. Smal. Jeszcze jedna próba i prosto w Spesznego. Odbił się krążek, zaskakująca szansa przed Zagłębiem i nie ma gola w tej sytuacji. Doskonale, co się dzieje, jak się nie strzela w stuprocentowych sytuacjach. I teraz była szansa pod drugą bramkę. Doskonała była szansa Zagłębia przed momentem, a może być kolejna, będzie okazja i Speszny znów wybronił tę. Sanoczanie, okazja, gol! 2-1 dla STS-u. A przypomniałem to powiedzenie, że jak się nie strzela w klarownej okazji, to to wszystko może się zemścić i się zemściło. To jest bardzo ważny mecz, nawet żeby się podbudować psychologicznie, że to jest mecz równo. Prowadziło w tym meczu Zagłębie. Teraz prowadzi STS, ale uderzenie Speszny zablokował. Baszyrow, Baszyrow! Liczają już pewnie Sanoczanie to, co się dzieje. Speszny jeszcze raz zatrzymuje krążek. 96 sekund, dużo i mało ich słów. I będziemy wracać do gry. Kozłowski stracił okazję na strzał, elo! Jak wygra STS, można krążek wystrzelić. Speszny, ależ tam zamieszanie pod bramką. I Speszny krążek złapał. W tym czasie można oddać krążek blisko bramki sanockiej. Okazja i sygnalizacja kary jeszcze jest, ale koniec tego spotkania i cieszą się Sanoczanie, bo mają z czego, przetrwali ten napór gospodarzy. Zagłębie, Ciarko STS Sanok 1-2.